Dobra, witajcie w tym odcinku. Dzisiaj gram z Kantyniem. To jest, się zmutowałem, on nic nie słyszy, bo on taki, można powiedzieć, cichutki chłopak. To więc się odmutowywuję i zapraszam no, do Let's Playa z Rocket League'a. Dobra. No siema, Kanttyniu.
Nara.
<laughs> Czemu nara?
Co pojechałem?
Uh! Weź to kurwa od... O,
E? Jak ja tam tego nie odbiłem?
<laughs> cały stadion.
<laughs> Dobra, zamknij łeb. Cały stadion. Ordax, zamknij ten łeb. <laughs>
<laughs>
Dobrze. <laughs> Podanie dla przeciwników za
Niekoniecznie dobrze. <laughs> Jak spadam teraz z góry. Dobra, dawaj. Aj, ale było ładne podanie.
której kurwa strony?
<laughs>
<laughs> Bo nie czaję.
Eee, dawaj.
No ograł mnie, no.
Ale wyjęty. No nie. <laughs>
Dobrze, dobrze, jazda.
Jeszcze moje zbo... <laughs>
No.
Ale sam już tak zrobiłeś, żebym tak zrobił. Dobra,
Wait a minute.
dawaj.
Y.
E E E E E.
Y.
Wbiję to. <laughs> Kurde. Blisko sukcesu ci powiem.
Sukces!
No, to szczególnie.
Dawaj, lecimy. Zbiję ci to do środka. Oj, gol. Łatwo.
Gdyby nie to podanie, <laughs> to byś nie miał tam piłki, gdzie była.
Łapię, łapię. Dobra.
Jeszcze z chłopem przytulam, no. <laughs> To można zrobić.
<laughs>
Dawaj! Oro, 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 oro!
Masz!
No to!
<laughs>
Krzywe nogi, jak przy pewnej czynności codziennej.
O! No dawaj! Uwiecznie to kiedyś na pergaminie.
Dobrze jest! Co jest? Spokojnie, on do nas poda.
Kolejny aktor.
Nie współpracuj.
<laughs> Wiesz, żeby tak jednostronna współpraca nie była.
No tak, zapomniałem. No to czemu na mnie krzyczysz?
Kurde no, takie piękne akcje. <laughs>
Cały czerwony przez pięć sekund.
Nie.
Ale lamus, taka ładna bramka wypadła.
Piłka, do, nie, bramka do piłki.
Piłka do bramki.
Pamiętasz?
Bramka do piłki.
Ach, taka ładna bramka by wpadła, ale nie musiała.
Wiadomość od wieprza.
Słabe podanie.
Uff.
Pozbyliśmy się jednego.
Depres... Zemścił się.
Uciekł z boiska.
Ile ja mam strzałów? Ja mam sześć strzałów. A ty masz gol. Nie, ja mam gola. Bardzo wdzięczny.
Zmiana zawodnika.
Nice. Dawaj, dawaj. No Jezu, ten bramki broni.
Bo nie mam!
To autobus gramy na bramce.
To by nie było głupi pomysł.
Dobra, cieszynka.
Dawaj, idziemy na ten wyżej.